Dziewięć lat temu straciłem bardzo ważną dla mnie osobę i ta piosenka jest dedykowana właśnie jemu, mojemu kochanemu dziadkowi, którego z mojego życia zabrała straszliwa choroba, którą jest rak. Mam nadzieję, że usłyszy mój głos tam na górze i będę w stanie zaśpiewać mu ją kiedyś, gdy go zobaczę. Kocham cię, dziadku. Dziewięć lat od śmierci kogoś, kto był aż tak ważny. Ktoś, do kogo biegłeś, gdy nie było obok taty. Ktoś, kto ci pomagał, gdy już nie dawałeś rady. Nawet gdy zwątpienie przejmowało pierwsze plany. Zagrał na gitarze, gdy był kołchoz i hałasy. Przytulił cię jak najmocniej wiele razy. Kto mimo wybryków nie chował urazy, teraz po nim zostały tylko stare obrazy. Ciepły uścisk ręki, gdy spacer był przyjemnością, pomógł walczyć tobie z każdą twą słabością. Gdy nie było nikogo i czułeś się sam, on był lekiem, który leczył ciebie z twych ran. Gdybym tylko mógł wejść z Bogiem w jakąś zmowę, poprosiłbym Go o chociaż krótką rozmowę, by móc ci powiedzieć, co się dzieje w życiu, chociaż ono bez ciebie mogłoby być na zbyciu. Mimo że rany na zawsze nie zostają, to co roku o nich blizny przypominają. Gdy wokół kręciła się chłopczyka łezka, w mgnieniu oka uciekł śmiech tego dziecka. Dziewięć lat od śmierci kogoś, kto był aż tak ważny. Ktoś, do kogo biegłeś, gdy nie było obok taty. Ktoś, kto ci pomagał, gdy już nie dawałeś rady. Nawet gdy zwątpienie przejmowało pierwsze plany. Zagrał na gitarze, gdy był kołchoz i hałasy. Przytulił cię jak najmocniej wiele razy. Kto mimo wybryków nie chował urazy, teraz po nim zostały tylko stare obrazy. Chciałbym kiedyś jeszcze raz usłyszeć twój głos, który zawsze szeptał mi, że rano do przedszkola. Chciałbym wiedzieć, że uda mi się ostatni raz pokazać ci, jakich ludzi mam dookoła. Trzy tysiące dwieście dni minęło jak minuta, a ja dalej płaczę, modląc się do Boga, że nastanie kiedyś taki dzień, że powróci szczęście i z życia ustąpi trwoga. Będzie kiedyś moment, gdy w końcu ciebie zobaczę i nie będę musiał już tłumaczyć się nikomu, bo puste miejsce w moim sercu wypełni dziadek w domu. Mm.
Kręcimy.
Akcja.
Kręcimy. Kręcimy.
Ale jesteśmy daleko. A będziemy tam?
Gdzie?
Tam daleko?
Tam to gdzie?
Tam.
Nie wiem gdzie tam.
Tam daleko będziemy się siać?
Co? Się ześliznęłeś. Trzymaj się. Dziadek cię weźmie tam dalej na koniec.